Znajdujemy się na seminaryjnym strychu. Brudno, ciemno, nieprzyjemnie. Czy to miejsce jest nieodkryte? Nie wiem, niekoniecznie. Na pewno niezagospodarowane. I tak sobie myślę, że w tym czasie, który przeżywamy w Kościele, nadzwyczajnym miesiącu misyjnym, kiedy Kościół przypomina o tym głównym swoim zadaniu, czyli misji, głoszeniu Ewangelii. Czym jest misja? Czasem to pójście na krańce świata i mówienie o Bogu tam, gdzie o Nim jeszcze nikt nie słyszał. A czasem jest to po prostu mówienie o Panu Bogu tam, gdzie człowiek o Nim usłyszał, ale nie chce Go znać. Miejsca nieodkryte, a czasem po prostu niezagospodarowane. Dzisiaj w Kościele przeżywamy święto świętego Łukasza Ewangelisty. To jest autor Ewangelii Łukaszowej, to jest autor Dziejów Apostolskich, ten, który był tym najbliższym współpracownikiem świętego Pawła Apostoła. A Ewangelia opowiada tą historię, kiedy Jezus posyła siedemdziesięciu dwóch i mówi do nich: idźcie i głoście. Co łączy świętego Łukasza, patrona dnia dzisiejszego, z dzisiejszą Ewangelią i z tym nadzwyczajnym miesiącem misyjnym? Mianownikiem wspólnym będzie Jezus. Po prostu Jezus. Nasz Bóg, nasz Pan, ten, który kocha każdego, ten, który chce przychodzić do każdego. Tyle się mówiło, tyle się mówi i tyle pewnie będzie mówiło się o Kościele różnych rzeczy. Dzisiejszy dzień i patron dnia, i Słowo Boże, i ten miesiąc pokazują mi jedno, że w centrum całego Kościoła stoi Jezus. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj bardzo mocno sobie to uświadomili, że w centrum działań Kościoła stoi Jezus. Niezależnie czy patrzymy na taką rzeczywistość życia kościelnego, czy inną rzeczywistość, centrum to zawsze nasz Bóg, to zawsze Jezus. I to, co dzisiaj podpowiada nam Słowo Boże, kiedy Jezus wysyła apostołów na świat, idźcie i głoście. Mówi, że będzie moment, kiedy dojdziemy do ludzi, którzy przyjmą nas z otwartym sercem, ugoszczą nas i będą chcieli nas słuchać. I będzie moment taki, kiedy pojawią się ludzie, którzy nie przyjmą nas i nie będą chcieli nas słuchać. Jezus mówi, że człowiek ma się nie załamywać. Jego zadanie to ogłoszenie, mówienie o Jezusie, stawianie Jezusa w centrum. Nie wiem, jak wygląda dzisiaj twoje życie. Czy możesz powiedzieć, że jesteś w kategorii tej rzeczywistości, kiedy osoby wokół ciebie chcą cię słuchać, akceptują ciebie i wyznają te same poglądy? A może jesteś w tej rzeczywistości swojego życia, kiedy nie jesteś akceptowany, twoje poglądy są wręcz nieprzyjmowane przez innych, krytykowane i wyśmiewane? Nie wiem. Najważniejsze jest jedno, żeby w centrum naszych działań, centrum naszego postępowania zawsze był Jezus. I to, co jest dla mnie Największą zachętą to ostatnie słowa dzisiejszej Ewangelii. Przybliżyło się do was Królestwo Boże. Kiedy w naszym życiu stawiamy w centrum Pana Jezusa, niezależnie od tych naszych różnych okoliczności, ale kiedy w centrum jest On, to możemy śmiało powiedzieć: przybliżyło się do nas Królestwo Boże.